O, Blue Yeti, staruszek. No i teraz pytanie, czy ten mikrofon w roku 2021 roku jest w stanie konkurować z innymi mikrofonami będącymi na rynku? Jeżeli chcecie się przekonać, zapraszam na film. Dzień dobry, cześć, jestem Napoleon i witam Was na moim kanale. Dziś gościem, produktem, który będę prezentował i testował, jest mikrofon marki Blue Yeti. I zaraz odezwą się głosy, stary, dlaczego taki stary mikrofon nam pokazujesz? A ja powiem Wam tak, ja jestem stary, mikrofon jest też stary, a można powiedzieć, że jest nawet jak na mikrofon bardzo stary, bo swoją premierę miał w 2009 roku. Ale mimo tego, że jest tak długo na rynku, na przełomie 2019-2020 był jednym z lepiej sprzedających się mikrofonów do podcastów i YouTube'a w Stanach i Kanadzie. Tak właśnie. I co jest takiego w tym mikrofonie, że zyskał taką popularność i cieszy się nią do dnia dzisiejszego? Czy to jest może wygląd? No powiem Wam tak, wygląd jest fajny, ale myślę, że bardziej chodzi o to, co jest w środku. Mianowicie tutaj pod tą kopułą są trzy kapsuły pojemnościowe, które są odpowiedzialne za charakterystyki kierunkowe tego mikrofonu. Mianowicie dzięki tym trzem kapsułom mikrofon może zbierać kardioidalnie, czyli tak naprawdę mówimy z jednej strony po bokach słychać mniej, a z tyłu w ogóle. Charakterystyka ósemkowa, czyli dwóch mówiących naprzeciw. Ja mówię z tej, ty mówisz z tamtej, po bokach praktycznie nic nie słychać. Charakterystyka dookólna, czyli mikrofon zbiera z wszystkich stron i tutaj możemy to zastosować na przykład przy konferencji, jak mamy cztery osoby i rozmawiamy z tego mikrofonu. I charakterystyka stereo. Co dalej? Co jeszcze może jest takiego w tym mikrofonie? Tak, jest interfejs USB audio, który powoduje, że za pomocą zwykłego kabla USB możemy podpiąć ten mikrofon do komputera i nie potrzebujemy żadnych przedwzmacniaczy, nie potrzebujemy żadnych fantomów. Kolejna kwestia to jakość tego właśnie interfejsa, która powoduje, że mikrofon ten próbkuje na poziomie 48 kHz przy 16 bitach. Kolejna kwestia i chyba już ostatnia, to jest to, że możemy podpiąć słuchawki do mikrofonu i mamy odsłuch w czasie rzeczywistym, bez żadnej latencji, bez żadnych opóźnień. Tak? Fajna sprawa. No i miało być już ostatnia sprawa, ale chyba to już na końcu powiem to, że mamy możliwość regulacji właśnie tego odsłuchu, czyli możemy sobie z poziomu mikrofonu regulować głośność tego odsłuchu oraz z poziomu mikrofonu możemy też regulować głośność nagrania. Myślę, że te cechy są to podstawowe cechy, które spowodowały, że mikrofon ten zyskał taką popularność. W tym momencie prezentuję Wam wersję czarną. Na stronie producenta mamy dostępne w sprzedaży jeszcze wersję srebrną i niebieską. Kiedyś w sprzedaży była również wersja biała.
I tak, obudowa wygląda solidnie i jest ciężka, ale to może dzięki temu, że dostarczona podstawka swoje waży. Podstawka ma na spodzie gumę, dzięki czemu nie będzie się przesuwać mikrofon, a guma też w jakimś stopniu będzie izolowała go od blatu. Podstawkę można oczywiście odkręcić od mikrofonu i zainstalować mikrofon na zwykłym statywie lub też na takim łamanym statywie radiowym i przykręcić go do blatu. Na spodzie mikrofonu znajduje się również gniazdo USB do podłączenia mikrofonu z komputerem oraz gniazdo słuchawkowe na małego jacka. I tak jak zauważyliście, obróciłem mikrofon logiem w swoją stronę, gdyż do tego mikrofonu nie mówimy z góry, jakby mogła sugerować jego budowa, ale właśnie mówimy od strony loga. Pod logiem mamy przycisk wyciszenia mute, poniżej mamy pokrętło głośności słuchawek. Z drugiej strony mikrofonu natomiast mamy od góry gain, czyli głośność dźwięku, który nagrywamy, i możliwość wyboru charakterystyki, o której wspomniałem wcześniej. Myślę, że czas na technikalia. Częstotliwość próbkowania 48 kHz przy 16 bitach. Kapsuły 3 14 mm opatentowane przez firmę Blue. Pasmo przenoszenia 20 Hz, 20 kHz. Maksymalny poziom SPL 120 dB. Tak to wygląda. Parametrów gniazda słuchawkowego nie podaję. Mówię do Was już przez ten mikrofon. W tym momencie mam ustawioną charakterystykę kardioidalną, czyli tak naprawdę powinno mnie słychać być tylko z przodu. Zobaczmy, sprawdźmy. Mówię teraz z boku, z boku mówię. Mówię dalej, słychać mnie oczywiście już mniej, a teraz praktycznie w ogóle, a właściwie w ogóle tylko odbicia pomieszczenia. Wracamy, wracamy, teraz coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej i jest dobrze. Ok. Wspomnę jeszcze tylko, że mikrofon mam ustawiony tak naprawdę gain na 50%, w programie też jest 50%, w komputerze też jest 50%. I lecimy. Kolejna charakterystyka to charakterystyka dokulna. Tak właśnie. I już mnie słychać z wszystkich stron. Spadła gruszka do fartuszka, a do tego dwa jabłuszka, a śliweczka spaść nie chciała, bo śliweczka nie dojrzała. No z tej strony też słychać. Dobrze, kolejna charakterystyka to może zróbmy teraz ósemkową. Dzień dobry, panie prezydencie, mówię do pana. Dzień dobry, panie Napoleonie, mówię do pana. A tutaj nie, tu mnie nie słychać. Tu mnie słychać. Tutaj też mnie nie słychać. Jak widzicie, ósemka, bardzo fajna sprawa. Siedzimy face to face, rozmawiamy sobie naprawdę spoko. Kolejna kwestia to już ostatnia charakterystyka stereo. I tutaj do stereo to ja sobie założę słuchaweczki. Mówię, mówię, spadła gruszka do fartuszka, a do tego dwa jabłuszka, a śliweczka spaść nie chciała, bo śliweczka nie dojrzała. I jak widzicie, tutaj też mamy to stereo.
No tak, charakterystyki nam się skończyły, więc może zróbmy kolejny test, test przycisku wyciszania, gdyż często się dzieje tak, że w mikrofonach, często się dzieje, no nie często, ale dzieje się tak w mikrofonach, że jeżeli się wciska mute, no tu jest, powiem Wam, bajka, ale idzie taki strzał na słuchawki i no nie jest to przyjemne. Spróbujmy jeszcze parę razy. Spoko, mute za każdym razem łapie, czyli wycisza. Głośność słuchawek ja sobie trochę zmniejszę, bo dla mnie ta połowa to jest jednak za głośno. Kolejny zróbmy test, czyli test tak naprawdę odległości. Ja teraz mówię gdzieś z około 30 cm do tego mikrofonu. No i słychać mnie, myślę, całkiem dobrze. Odsunę go teraz, będę odsuwał go o 10 gdzieś tak centymetrów i będę sobie mówił. I mówię do tego mikrofonu, przesuwając go o 10 cm. Spadła gruszka do fartuszka, a do tego dwa jabłuszka. Myślę, że całkiem spoko mnie w dalszym ciągu słychać. Przesuniemy dalej. Kolejna dyszka, wyprostuje się. Spadła gruszka do fartuszka, a do tego dwa jabłuszka. Chyba będę musiał się nauczyć jakiegoś nowego wiersza, ale nie wiem, czy w tym wieku jeszcze dam radę. Odsuniemy prawie na sam kant. Ja jeszcze się odsunę tutaj na tym moim krzesełku. Spadła gruszka do fartuszka, a do tego dwa jabłuszka, a śliweczka spaść nie chciała. No powiem Wam że szczerze, że tutaj mamy chyba z 60 cm dobre, a może nawet trochę więcej. I co? I słychać. Tak jak powiedziałem, gain na 50%. Zobaczmy, posłuchajmy, czy usłyszymy jakieś szumy. Dobrze, może zróbmy gain na stówkę. Teraz drgania. Wszystkie odbicia słychać bardzo mocno, ale szumy nie ma. Ja zmniejszę ten gain na połowę. Zróbmy kolejny test. Tym razem głoski wybuchowe. PB, PB, PB. I tak jak widzicie, w takiej odległości to można robić wszystko. Ale już bliżej. PB, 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 P, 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 P. No tutaj w pewnych momentach już łapało. Bliżej mam teraz na odległość, powiedzmy, mojej dłoni. P, B, P, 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 P. Pan pójdzie sobie stąd. P, P, P. No nie, tu już powiem Wam tak, że pop filtr by się... Pop filtr. Pop filtr. No, jeżeli chcemy mówić do tego mikrofonu poniżej, jakby to powiedzieć, 10 cm, pop filtr jest konieczny.
I tak, moi drodzy, czas na podsumowanie. Przypominam, że mówię do Was poprzez mikrofon Blue Yeti. Nagrywamy materiał surowy, bez żadnej kompresji, bez żadnej ekwalizacji. Słyszycie to tak naprawdę, jak ja mówię, przez ten mikrofon. I teraz pytanie, czy warto w 2021 roku kupić jeszcze ten mikrofon? Przypominam, że premierę on miał 12 lat temu. Moim zdaniem warto. A dlaczego? No dlatego, że ma wszystko to, co jest potrzebne do produkcji podcastów, czy też filmów na YouTubie. Zaczynając od tego, że podstawa, czyli wbudowany interfejs USB audio, czyli możemy za pomocą kabla USB, nie potrzebujemy preampów, innych rzeczy, podpiąć go bezpośrednio do komputera. Kolejna kwestia, ten interfejs jest rozbudowany w ten sposób, że możemy podpiąć słuchawki, które możemy do mikrofonu i możemy je regulować z poziomu mikrofonu. Możemy także regulować głośność nagrania z poziomu mikrofonu. I kolejna, chyba najważniejsza sprawa, to trzy kapsuły, które są odpowiedzialne za kierunkowość charakterystyk, czyli tak naprawdę mamy cztery ustawienia, możemy mówić na wprost, naprzeciwko siebie, dookoła i stereo. I to są te rzeczy, które tak naprawdę spowodowały moim zdaniem to, że ten mikrofon w dalszym ciągu jest popularny i w dalszym ciągu tak dobrze się sprzedaje. Jedna rzecz, na którą zwróciłbym uwagę, na którą warto by było uważać, to jest dosyć duża czułość tego mikrofonu, więc ja, jeżeli bym miał go używać, na pewno bym kupił do niego jakiś statyw, który bym przykręcił albo do biurka i umieścił ten mikrofon w koszu antywstrząsowym, albo postawił obok biurka, tak żeby po prostu tego mikrofonu, żeby mikrofon nie dotykał blatu, żeby nie przenosił uderzeń, po prostu tak jak tu słychać. No i jeżeli ktoś lubi mieć bardzo blisko mikrofon, tak samo zastosowałbym pop filtr. Jeżeli materiał Wam się podobał, dziękuję, zapraszam częściej. Jeżeli nie, trudno, mam nadzieję, że kolejne filmy będą lepsze, więc do zobaczenia. Cześć.